Kontra Polonia Przemyśl w strojach białych. Po pierwszej części spotkania prowadzenie drużyny wrocławskiej 52-36, a najskuteczniejszym jak dotychczas snajperem w drużynie trenera Jerzego Chudeusza Maciej Zieliński, zdobywca 15 punktów w drużynie Polonii Przemyśl.
Pierwsze punkty w drugiej części spotkania zdobywa gracz z numerem 12 Wrocławii Arkadiusz Miłoszewski.
Najskuteczniejszym koszykarzem Daryl Thomas, zdobywca 10 punktów. Mecz finałowy, proszę Państwa, w pierwszej części nie dostarczył wielu emocji. Mecz w sumie taki troszeczkę senny, drużyny od czasu do czasu tylko prezentowały najwyższe koszykarskie umiejętności. Kilka akcji rzeczywiście godnych odnotowania, ale w większości naprawdę gra, która nie zachwyciła koszalińskiej publiczności, która szczelnie wypełniła halę koszalińskiej Gwardii.
Punkty Daryla Thomasa
Daryl Thomas, 2 punkty kolejne na koncie tego koszykarza, bardzo dobrze grającego we wczorajszym pojedynku przeciwko Nobilesowi Włocławek.
i pierwsze przewinienie Macieja Zielińskiego.
On między innymi bardzo dobrze grając
Przepraszam, było to drugie przewinienie kapitana Śląska Eski.
sprawił, że właśnie drużyna Polonii Przemyśl gra w finale Pucharu Ligi. Zwycięstwo nad Nobilesem Włocławek po dogrywce 114-113, a Śląsk SK Wrocław wysoko zwyciężył drużynę Komfortu Forbo Stargard 102-76.
2-3 punkty Dominik Tomczyk.
Może niezbyt fortunny termin finału Pucharu Ligi, ale jest to na pewno pod rozwagę władz Polskiego Związku Koszykówki. W przyszłym sezonie na pewno mecze powinny być rozgrywane albo tuż po zakończeniu Mistrzostw Polski, albo na inaugurację nowego sezonu.
Trzeci skuteczny rzut za 3 punkty Andrzeja Adamka.
Takie między innymi opinie słyszeliśmy w kuluarach
I w rewanżu również skuteczny tym razem drugi rzut za 3 punkty Jerzego Kołodziejczaka.
koszalińskiego finału Pucharu Ligi. Daryl Thomas. I celnie, brawo. Orlando Smart. Wrocławianie. I solowa akcja Orlando Smarta.
Punkty Orlando Smarta.
60-47 prowadzi drużyna Śląska Eski Wrocław.
Kołodziejczak. Orlando Smart. Skoczny, pięknie.
Orlando Smart.
Za 2 punkty. 62-49. Wysokie prowadzenie drużyny Śląska Eski Wrocław. 2 minuty i 58 sekund do zakończenia meczu finału Pucharu Ligi w Koszalińskiej Gwardii Śląsk SK Wrocław. Po celnych 2 punktach w wykonaniu Orlando Smarta prowadzi 93-81 i powoli już wszyscy składają gratulacje trenerowi Jerzemu Chudeuszowi, szkoleniowcowi Śląska Eski Wrocław.
Punkty Orlando Smarta.
To, co nie udało się w Mistrzostwach Polski, Śląsk Wrocław zajął czwarte miejsce.
Trzecie przewinienie Jerzego Kołodziejczaka i zmiana w zespole Polonii. Do gry powraca kapitan zespołu Krzysztof Liga.
Uda się w finale Pucharu Ligi i drużyna z Wrocławia reprezentować będzie polską koszykówkę w Pucharze Europy w sezonie 97-98.
Punkt Wojciecha Królika.
Maciej Zieliński, kapitan drużyny wrocławskiego Śląska. Spokojnie rozgrywają piłkę wrocławianie. 2 minuty i 10 sekund do zakończenia gry. Orlando Smart bardzo aktywny zarówno we wczorajszym pojedynku z Komfortem Forbo wygranym przez drużynę wrocławską 102-76, jak i w meczu finałowym przeciwko przemyskiej Polonii.
I kolejne punkty Orlando Smarta. Puszczę mężczyzn.
Ostatnia przerwa, tak sądzę, w meczu finałowym.
Serdeczne pogratulacje.
Już gotowi do gry koszykarze Śląska Eski Wrocław, zadowoleni, kończą sezon roku 96-97 sukcesem w postaci zdobycia Pucharu Ligi 95-83. Wysokie prowadzenie drużyny Jerzego Chudeusza i przed szansą na powiększenie prowadzenia Dominik Tomczyk.
Rzuty wolne Dominik Tomczyk.
Drugi rzut również chyba skuteczny, nie? I kontra w wykonaniu zespołu Polonii Przemyśl. Królik. I będą 3 punkty.
I kolejny skuteczny rzut za 3 punkty Andrzeja Adamka.
Andrzej Adamek za 3 punkty, ale
A obrona Dominik Tomczyk.
Dominik Tomczyk odrabia dystans. Minuta 32 sekundy. Daryl Thomas. Nie wpadła piłka do kosza drużyny Wrocławskiego Śląska. Zieliński, Orlando Smart. I solowa akcja.
Orlando Smart zdobywa setne punkty dla Śląska Eski, a punkty dla Polonii Wojciech Chmurzyk.
I oto, proszę Państwa, 100 punktów na koncie drużyny Śląska Eski Wrocław, a 88 po stronie Polonii Przemyśl. Przejęli piłkę koszykarze z Przemyśla. Zaliczone punkty Maciej Zieliński. Orlando Smart. Szybko na prawą stronę. I już jest Dominik Tomczyk. Orlando Smart. I efektowna akcja
Udana akcja młodego Tomasza Cielebąka.
koszykarzy Śląska Eski Wrocław. Tomasz Cielebąk popisał się udanym wsadem. I szansa na kolejne punkty dla Śląska Eski Wrocław.
30 sekund i proponuję jeszcze publiczności, żeby nagrodziła zespoły, które grają w finale oklaskami za walkę, za sportową walkę, za dobry poziom.
102-90. Już trener Jerzy Chudeusz dziękuję zawodnikom zasiadającym na ławce rezerwowych.
Widzimy, że za chwilę poznamy
Za chwilę uczyni to po zakończeniu meczu.
zdobywcę pucharu, a w międzyczasie punkty Daryla Thomasa.
Dziękując swoim graczom, którzy zakończą mecz.
30 punktów tego zawodnika.
Odliczają kibice sekundy. I koniec finału Pucharu Ligi w hali koszalińskiej Gwardii.
102 Zdobywcą Pucharu Ligi w koszykówce mężczyzn w 1997 roku zostaje zespół
102-92. Zwycięstwo drużyny Śląska Eski Wrocław. I oto, proszę Państwa, triumfatorzy finału Pucharu Ligi Koszalin 97. Kapitan drużyny Maciej Zieliński otrzymuje okazały puchar z rąk prezesa Kajetana Hondzelka i brawa dla zwycięzców edycji Pucharu Ligi roku 1997.
15 maja zbieramy się na zgrupowaniu, a następnie seria turniejów i 25 czerwca rozpoczynamy Mistrzostwa Europy meczem z mistrzem Europy Jugosławią, następnie z Łotwą i z Włochami. No nie ukrywam, że chciałbym wyjść z grupy, czyli zająć minimum trzecie miejsce w grupie i myślę, że to już będzie kolejny krok naprzód polskiej koszykówki.
Jak ocenia pan polską koszykówkę roku 97?
Oceniam ją bardzo pozytywnie. Myślę, że był dobry poziom rozgrywek ligowych, bardzo dobre mecze w rozgrywkach pucharowych. Przede wszystkim zaś trzeba podkreślić nasze dobre wyniki drużyn w rozgrywkach pucharowych, męskich i żeńskich oraz kwalifikacje reprezentacji Polski do finałów Mistrzostw Europy w Hiszpanii, jak również przyznanie Polsce organizacji Mistrzostw Europy Kobiet w 1999 roku.
Czyli dostrzeżono nas w Europie.
Natomiast oczywiście, myślę, że to jest bardzo cenne i najważniejsze, że nastąpił kolejny etap popularyzacji koszykówki i myślę, że wszyscy jesteśmy zadowoleni z rozgrywek w kategoriach wiekowych kadetów, juniorów i juniorów starszych. Miałem okazję być na finałach rozgrywek, finałach Mistrzostw Polski juniorów starszych i myślę, że koszykówce ligowej rośnie dobre zaplecze i będzie z czego wybierać do drużyn ligowych. Ale ja kiedyś się wypowiedziałem w środkach masowego przekazu, że na mistrzostwach, że naszym celem w 96, 97 roku było dostanie się do finałów Mistrzostw Europy w Hiszpanii. I ja jestem optymistą, ale również realistą i wiem, że my tam nie możemy odegrać decydującej roli. Natomiast mam nadzieję, że nasza reprezentacja odegra większą rolę na Mistrzostwach Europy w 99 roku.
Udana akcja młodego Tomasza Cierewąka.